dwudziestego maja. Spotykamy się tutaj u nas na polu po umówionej wcześniej wizycie z, tutaj z firmą Syngenta i będziemy omawiać dalsze, dalsze zabiegi, jakie tutaj będziemy w cebuli e, kontynuować.
Witaj Maćku, witaj.
Dzień dobry.
E, powiedz, ten rok opóźniony.
<laughs> Strasznie.
E, widać to po rzepakach niesamowicie, bo przecież dopiero one są teraz w pełni kwitnienia. To w innych latach było zawsze w Polsce i w Twoim regionie szybko.
No, u nas to w ogóle szybko, zawsze.
Natomiast e, również i cebula, były wielkie trudności. Te siewy wykonałeś z początkiem kwietnia, gdzieś około piątego.
Tak.
Jesteśmy na e, plantacji e, takiej odmiany, którą lubisz, czyli Rijnsburger pięć Holenderka z Syngenty.
Mhm. Tak.
E, powiedz mi, jakie plony w tamtym roku osiągałeś?
E, tutaj na naszych ziemiach były to plony w granicach pięćdziesięciu ton netto z hektara.
A więc,
I bardzo gruby kalibraż, e, ale też był problem ze wschodami w tamtym roku.
no dokładnie.
Też było trochę przerzedzone, ale za to e, cebula w przechowalni ma sześć plus, także nie ma problemu ze sprzedażą.
Obsada w tym roku, jak byś ją ocenił w tym roku?
W granicach dziewięćdziesiąt procent tej, co chcieliśmy osiągnąć, było siane w granicach dwa przecinek siedem jednostki na hektar i myślę, że to osiągnęliśmy obsadę tutaj u nas.
E, cebula jest dość wyrównana, można powiedzieć. Przejedziemy jeszcze na kolejne twoje pola.
Mhm.
E, jest tutaj e, dobrze rozwinięty liść właściwy o długości od pięciu do siedmiu centymetrów. Obecnie pogoda w Twoim regionie jest raczej od kilku dni słoneczna, sucha.
Tak.
To już się wyraziło w polu, to widać. I tak naprawdę ten wosk już jest na tych roślinach, postępuje, jest on coraz lepszy i można przystąpić do weryfikacji na kolejne, na kolejne wchodzić możliwości herbicydów w polu.
Mhm.
Powiedz mi, co stosowałeś posiewnie?
Po siewie e, był e, Stomp Aqua w ilości, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, litr dwadzieścia na tych cięższych ziemiach. E, do tego był e, bokser w trzech setkach i bandur w dwóch setkach. Tutaj żeśmy za, zastosowali.
Dokładnie. Natomiast już po wschodach e, oczywiście zawsze konsultujemy wspólnie, e, analizując te chwasty, które występują na Twoich polach. Po wschodach co zastosowałeś już?
E, był glifosat cztery dni przed wschodami. Później było reglone przy samych No już jak się tam gdzieniegdzie jedna pojawiła, to było reglone. No i w fazie szpilki był wing tutaj zastosowany.
Ten wing był w ilości?
Litra na hektar.
Tak. I proszę Państwa, no oczywiście od fazy powiedzmy zaawansowanego kolanka do fazy rozwiniętej flagi jest ten moment dość trudny, w którym jest niewiele herbicydów, które tak naprawdę można zastosować. Można zastosować pendimetalinę, można zastosować pendimetalinę wing z dodatkiem drugiej substancji. Jest możliwe zastosowanie również kryptiku i tak to się dzieje. Pamiętajcie Państwo, że faza flagi, którą tu dawno ominęliśmy, to jeden z najtrudniejszych momentów na stosowanie czegokolwiek i wtedy raczej się wstrzymujemy, ponieważ ta cebula tak naprawdę jest w momencie flagi najsłabsza i najbardziej podatna na uszkodzenia i na, na, na to, że wystąpią jakieś niepożądane mm, działania herbicydów na cebuli. Tu widzę, że troszeczkę jest ostrożenia, ale pewnie placowo on wystąpił. Będziesz musiał w stosunkowo krótkim czasie już zastosować powiedzmy Lontrel w, w mieszaninie z innymi preparatami po to, aby unicestwić go, osłabić, po to, aby nie był on, nie stanowił on problemu.
Mhm. Mhm.
Jak oceniasz tak naprawdę kondycję swoich roślin w stosunku do czasu, w jakim jesteśmy, czyli dwudziestego maja?
E, to jest to tak na moje oko tydzień, półtora opóźnienia, może no takie bite półtora tygodnia, lecz patrząc na e, e, pole i na chwasty, które mamy w tym momencie, myślę, że nie będzie z tym problemu, bo nieraz zdarzało się przytrzymać herbicydami cebulę, bo chwasty były w tym momencie, bo w, tamte, w tamtym roku doglebówki w ogóle prawie nie zadziałały, było bardzo sucho. Myślę, że jeśli nie będzie przytrzymana przez środki, to będzie bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Ja oceniam, biorąc pod uwagę oczywiście szerszy aspekt tego, co jest w Polsce, oceniam tą kondycję Twojej plantacji bardzo dobrze, a więc to wyrównanie tu się rzuca w oczy, czy bardzo dobre jak na ten rok wyrównanie. Tutaj ta obsada również jest, powiedzmy, optymalna w Twoich warunkach i tu możliwości potencjalne dobrego wzrostu i rozwoju tej plantacji istnieją w tym dość trudnym, jak już żeśmy określili telefonicznie i W trakcie tego spotkania w trudnych warunkach. Czy współpracujemy już prawdopodobnie z sześć siedem lat?
siedem lat. Prawie że od początku chyba nawet.
sześć siedem. Od, od początku, a więc jesteś wiernym członkiem klubu e, Onion Leader tego projektu i tak naprawdę e, zawsze konsultujemy bardzo często z, w ciągu roku e, wszystkie problemy i, i wszystkie problemy przedyskutujemy. My również e, zawsze cenimy Twoją takie e, bardzo profesjonalne podejście e, do problemów. E, powiedz Maćku, czy Tobie przydają się takie konsultacje?
No bardzo, gdy zaczynałem e, przygodę z cebulą, chociaż tato już sieje cebulę z trzydzieści lat.
Tak.
E, później, gdy zachorował, trzeba było szybko to przejąć. E, środki były dosłownie, znaliśmy jeden środek na chwasty, e, z technikę oprysku e, potrafiliśmy dwustrumieniowymi i dużo, bardzo dużo cieczy na hektar wylewać, także to było, to było tego. A tak co roku coś się człowiek nowego dowie.
Jest to postęp.
Tak, bardzo duży.
Jest to ciągły postęp. Jest to ciągły postęp i jest również ten postęp nie tylko, że technologiczny, yy, agrotechniczny, ale jest również yy, chyba z sukcesem.
Tak, jeśli chodzi o plon i bardziej też o jakość. O jakość cebuli. Pamiętam też trzy lata temu w lipcu cebula fazorowana była sprzedawana u nas w gospodarstwie. Jeśli chodzi tutaj o doradztwo o nasiona i opryski i, i prowadzenie plantacji, to tutaj prowadzimy z Onion Leader e, cały czas konsultacji, a jeśli chodzi o nawozy, to są, jest to firma Yara. E, wszystkie prawie nawozy są tutaj zastosowane z tej firmy. Jest tam doradztwo pana Wojtka Kopcia, który nam tam wyznacza cały plan nawozowy i tego się trzymamy.
Super. I to jest właśnie podstawa Twojego ciągłego poprawiania tej agrotechniki. To jest podstawa tego, że z sukcesem gospodarzysz wraz z ojcem i bratem, e, oczywiście na swoich polach.